Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia wszystkim Państwu życzę zdrowych, spokojnych i szczęśliwych świąt. Oraz, Szanowni Państwo, z nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym czwartym nowym rokiem wszystkiego dobrego, oby był lepszy dla każdego jak ten poprzedni.
Szanowni mieszkańcy powiatu buskiego, na zbliżające się święta wszystkim pragnę przekazać życzenia radosnych, spokojnych świąt spędzonych w gronie rodziny, a na nowy rok samych pięknych, pogodnych dni spełnienia wszelkich marzeń.
Z tego miejsca chciałbym Państwu na te święta bożonarodzeniowe życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, spokoju, świąt rodzinnych, dużo prezentów i żeby Wasze marzenia, które będziecie sobie życzyć przy stole wigilijnym, żeby Wam się spełniły. Wesołych świąt!
Szanowni mieszkańcy miasta i gminy Busko-Zdrój, drodzy goście, z okazji świąt Bożego Narodzenia składam najserdeczniejsze życzenia. Dużo radości, dużo zdrowia, dużo sił. Niech nowonarodzony Jezus Chrystus umocni nas w wierze, ale przede wszystkim doda nam energii do dalszego życia. A w tym nowym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku życzę samych sukcesów, realizacji wszystkich planów, zamierzeń, tych rodzinnych, indywidualnych, zawodowych. Niech spełnią się Państwa marzenia.
Zdrowych, spokojnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.